Gdyby w Europie żyło tylko 100 ludzi, gdzie by mieszkali? Jak widać, większość populacji w Europie jest skupiona wokół centrum, czyli Niemcy i Francja. W Polsce mamy, kurczę, w Polsce mamy naprawdę aż 9% całej europejskiej populacji? Zaskakujące. Bardzo, bardzo mnie ciekawi, co tu się stało ze Szwajcarią, dlaczego została wręcz wymazana z mapy. A zresztą podobnie jak Bośnia, Albania. Strasznie ciekawe jest, że w Skandynawii żyje tak stosunkowo niewielka liczba ludzi w stosunku do populacji całej Europy. W Szwecji jest to ledwie 2%, w Finlandii 1%, a Norwegię wręcz anihilowało. <laughs> Witam w filmie, w którym pooglądamy ciekawe mapy z całego świata. Uwielbiam jeździć palcem po mapie, a tutaj możemy pojeździć palcem po trochę innych niestandardowych mapach. Kraje, od których Rosja jest dalej na północ, południe, zachód i wschód. Czyli gdybyśmy narysowali prostokąt na mapie, który by oznaczał wszystkie limity Rosji, to kraje zaznaczone na czerwono w całości znajdują się w jego obrysie. Mongolia się łapie nieznacznie, chyba głównie przez obszar Kaukazu. I niemal cała wschodnia Europa, ale to głównie przez to, że Kaliningrad jest tak mocno wysunięty na wschód. Tak, obserwuję, szukam, czy jeszcze jakieś państwo byłoby w miarę blisko. Na pewno Bułgaria jakimś naprawdę niewielkim cudem się wydostała, ale również Kazachstan. Niewiele brakowało do tego, żeby się znaleźć w obrębie tego prostokąta. Kraje, które poza poziomymi banknotami mają również pionowe. Co? Jak widać, najpopularniejsze jest to w Ameryce Południowej, ale m.in. Kanada czy Szwajcaria posiadają pionowe banknoty. Jak one wyglądają? Okej, więc w Kanadzie jest m.in. taka dziesiątka. Ależ to wygląda interesująco. To znaczy, jeśli położymy go po prostu o 90 stopni, to będzie poziomym banknotem. <laughs> A swoją drogą zobaczcie na stronie Banku Kanady, jaka fajna wizualizacja, na której można zobaczyć nawet hologramy odbijające światło. Średni wzrost mężczyzn w Europie w 2022 roku. I z przykrością muszę powiedzieć, że niemal w całej Europie, nieważne gdzie się znajdę, <laughs> wypadam poniżej średniej. <laughs> Co tu się wydarzyło w tej południowej Europie, że mają powyżej średni wzrost 184 cm? Jak to jest w ogóle możliwe? Czyli statystycznie każdą osobę, którą bym spotykał w tamtym miejscu, byłaby wyższa ode mnie. Jeśli udało Ci dotrzeć już do tego momentu, zostaw łapę w górę pod spodem. Trochę czasu mnie nie było na YouTubie i nie chcę, żeby algorytm zapomniał o moim istnieniu. Zapraszam też na mojego Instagrama i Twittera, tam można być ze mną troszkę bardziej na bieżąco i już nie przeciągam. Mapa pokazująca dostępne Street View na Google Maps. No i jak widać, Niemcy się wyróżniają tutaj bardzo intensywnie. I to możemy w sumie nawet samodzielnie sprawdzić. Kurczę, rzeczywiście tutaj niewiele tego jest. W Europie mamy kilka takich miejsc i są to tereny Bośni i Hercegowiny, Serbii, Białorusi, gdzie nie ma tak naprawdę niemal w ogóle Street View. No i właśnie Niemcy, które są taką powiedzmy zieloną wyspą pomiędzy tymi wszystkimi niebieskimi liniami.
Biorąc pod uwagę burzliwą przeszłość, nie jest zaskoczeniem, że wiele osób w Niemczech ma głęboką nieufność do rządów, organizacji i agencji, jeśli chodzi o ochronę danych i prywatność. Żyjąc pod dwoma reżimami III Rzeszy i NRD, które spowodowały, że ludność była pod intensywną inwigilacją i zaciekle zwalczała sprzeciw, Niemcy uważają prywatność za z trudem wywalczoną wolność. Czyli tak naprawdę przepisy dotyczące ochrony danych osobowych tutaj odegrały największą rolę. A te miejsca, które możemy zwiedzić, na przykład w Berlinie, jeśli rzucimy się tak naprawdę w dowolne miejsce, to będziemy mieli bardzo dużą część wyblurowanych budynków. Niemal z każdej strony, przesuwając się po kolejnych uliczkach, będziemy mogli zauważyć takie budynki. I w sumie to jest bardzo ciekawa rzecz, nie wiem czy wiecie, ale można zawnioskować do Google'a o to, żeby wyblurowali waszą lokalizację, jeśli nie życzycie sobie tego, żeby wasz dom był widoczny na przykład na Google Maps. I choć zgadzam się z tą polityką w większości, o tyle sam uwielbiam zwiedzać miasta na Google Maps, więc no dla mnie to taką powiedzmy przykrością jest, kiedy nie mogę pooglądać sobie wszystkich budynków, jak one wyglądają w danej okolicy. Niewinne poglądy, które dzielą twoje kraj na dwa obozy. Jedna z moich ulubionych i najbardziej niezrozumiałych rzeczy. Czy sernik powinien być z rodzynkami, czy bez? Napisz mi koniecznie w komentarzu, jakie jest twoje zdanie. Ja od razu powiem, że... Albo w sumie nie powiem, bo to by mnie wrzuciło automatycznie do jednego z obozów. A w ten sposób mogę stać, przygotować popcorn i obserwować walkę. <laughs> W Ukrainie mamy, czy barszcz powinien być ze śmietaną, czy bez? Ja w sumie lubię oba warianty. W Rumunii, czy kapcie nazywają się czy...
Papuci. Slapi.
W Austrii mamy Erdapfel czy kartofel, odnośnie oczywiście ziemniaków lub kartofli. I tutaj to tłumaczenie jest bardzo dosłowne.
Erdapfel.
Ziemniak, ziemia.
O, w Słowenii też jest coś o rodzynkach. Czy potica powinna być z rodzynkami lub bez? Czymkolwiek jest potica. Wygląda to jak babka z białym makiem. Nie, raczej babka z nadzieniem orzechowym. A myślę, że to mogłoby ciekawie smakować z rodzynkami. W Irlandii jest, czy trzymać swój toster w szafce, czy nie? I to pytanie, czy jako toster mówimy o tym otwieranym, zamykanym, który jest u nas powszechniejszy jako toster, czy mówimy o tym tosterze wyskakiwanym, który no rzeczywiście jest chyba bardziej takim wolno stojącym meblem na blacie. W Estonii, czy powinniśmy najpierw kłaść szynkę i później na to ser, czy odwrotnie? Kurczę, to są rzeczy, nad którymi ja się też wielokrotnie zastanawiałem. Dla mnie oczywiście ser zawsze musi być na wierzchu. Mapa świata, gdyby ląd był wodą, a woda lądem. W takim scenariuszu lądu robi się dwa razy więcej niż wody. Bardzo mi się podoba przedstawienie masywów, które znajdują się w oceanach pod wodą jako gór. Cała Oceania zamienia się w morza, co jest bardzo ciekawe. Morze Australijskie. Niektóre z tych kształtów wyglądają całkiem prawdopodobnie, a niektóre są kompletnie, na przykład tutaj to, co się dzieje na północy Kanady i w okolicach Grenlandii, jest po prostu nieprawdopodobne, żeby coś takiego naturalnie się uformowało.
Najniższa zarejestrowana temperatura w Europie. Raczej nie ma to jakiegoś wielkiego zaskoczenia, chociaż nie, jest zaskoczenie. Powiem szczerze, że spodziewałem się, że im dalej będziemy na wschód Europy, tym temperatura będzie niższa, a spójrzcie, Niemcy, Austria i Włochy mają temperaturę około minus 45, nawet do minus 50 stopni. Oczywiście Skandynawia ma temperaturę już poniżej 50 stopni i ciekawym przykładem jest Rosja, ponieważ ze względu na swój ogromny, ogromny teren ma jednocześnie jedną z najniższych temperatur, która jest bliska minus 60. To również chyba jest krajem, który ma największą amplitudę temperatur pomiędzy najniższą a najwyższą temperaturą. Na Wikipedii w artykule Climate of Russia najniższą zarejestrowaną temperaturą jest minus 67 stopni Celsjusza, co jest jeszcze 10 stopni niższą temperaturą. A najwyższa temperatura to powyżej 45 stopni Celsjusza, to daje nam amplitudę powyżej 110 stopni. <laughs> To jest ogromna, ogromna zmiana temperatur. Oczywiście nie możemy o tym mówić jako o różnicach na małym terenie, bo to mamy tak naprawdę rozstrzał kilku tysięcy kilometrów. Ciekawym przykładem są Wyspy Brytyjskie. Jak zobaczymy, tutaj temperatury spadają dużo, dużo niżej, mimo tego, że tak naprawdę są dużo dalej na północ wysunięte na półkuli. W Wielkiej Brytanii i w Irlandii temperatury spadają raptem do minus 20, minus 25 stopni i to są najniższe zarejestrowane temperatury. Mimo tego, że oba te kraje znajdują się dużo dalej na północ niż większość krajów europejskich, w których temperatury były dużo, dużo niższe. Jednak oceaniczny klimat sprzyja. W których krajach używamy określenia ojczyzna, a w których matczyzna? Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiekolwiek odzwierciedlenie względem tego określenia angielskiego motherland. Większa część Afryki w ogóle nie ma nic przypisanego, ale wydaje mi się, że to może nie wynikać tylko ze względu na brak danych, ale również na brak przynależności narodowej. Ponieważ Afryka tak naprawdę jest podzielona nie według tych linii, które są tam narysowane, a według plemion, które występują na tamtych terenach. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli Ci się podobało, zostaw pod spodem łapę w górę. Napisz mi koniecznie, co sądzisz o tym formacie. Źródła materiałów są wypisane w opisie. I to było na tyle. Na razie.
Ah, nah, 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 nah. Broke hearts just keep on beating.